Cześć! Witaj na kanale Tylko o Finansach. Dziś pokrótce przedstawię Wam biografię Susan Wojcicki. Jeżeli spodoba Ci się tego typu odcinek, proszę zostaw subskrypcję na kanale, łapkę w górę oraz komentarz, aby znacząco wesprzeć nasz rozwój. Nie zapomnij także, żeby wpaść na Spotify'a, gdzie co tydzień pojawiają się nowe materiały o tematyce finansowej. Link do Spotify'a znajdziesz w opisie. Susan Diane Wojcicki urodziła się 5 lipca 1968 roku w Santa Clara w stanie Kalifornia, w rodzinie o polsko-żydowskich korzeniach. Jej ojciec Stanley Wojcicki był profesorem fizyki na Uniwersytecie Stanforda, a matka Esther Wojcicki była znaną dziennikarką i nauczycielką. Susan ma dwie siostry, Janet oraz Ann Wojcicki. Janet jest antropologiem, natomiast Ann jest współzałożycielką firmy 23andMe zajmującej się genetyką. Susan ukończyła szkołę średnią Gunn High School w Palo Alto, a następnie podjęła studia na Uniwersytecie Harvarda, gdzie w 1990 roku uzyskała tytuł licencjata z historii literatury. Później kontynuowała edukację, zdobywając tytuł magistra nauk ekonomicznych na Uniwersytecie Kalifornijskim w Santa Cruz oraz tytuł MBA w Szkole Biznesu imienia Andersona na Uniwersytecie Kalifornijskim w Los Angeles. Susan rozpoczęła swoją karierę zawodową w sektorze technologii, najpierw pracując w firmie Intel oraz w kilku startupach zajmujących się oprogramowaniem. Jednak jej przełomowa rola miała miejsce, gdy dołączyła do Google w 1999 roku jako 16. pracownik firmy. Co ciekawe, to właśnie w jej garażu założyciele Google, Larry Page i Sergey Brin, uruchomili firmę w 1998 roku. W Google Susan początkowo zajmowała się marketingiem i reklamą, gdzie miała kluczowy wpływ na rozwój kluczowych produktów takich jak AdWords, AdSense, DoubleClick i Google Analytics. To ona wpadła na pomysł przejęcia platformy YouTube, co Google zrealizowało w 2006 roku za 1,65 miliarda dolarów. W lutym 2014 roku Susan została mianowana CEO YouTube. Pod jej kierownictwem YouTube znacząco się rozwinął, stając się jedną z najpopularniejszych platform na świecie z miliardami użytkowników. Susan była odpowiedzialna za wprowadzenie wielu nowych funkcji i usług, takich jak YouTube Premium, YouTube TV, a także rozwój formatu YouTube Shorts, który miał za zadanie konkurować z TikTokiem. Susan Wojcicki była również zaangażowana w kwestie związane z odpowiedzialnością platformy, w tym moderację treści i walkę z dezinformacją. Z jej inicjatywy YouTube wprowadził szereg polityk mających na celu ochronę użytkowników, w tym zwłaszcza dzieci oraz promowanie wiarygodnych źródeł informacji.
SUSAN WOJCICKI była zamężna z Dennisem Tropperem, który również pracuje w sektorze technologii. Para doczekała się pięciorga dzieci. Susan była znana z tego, że kładzie duży nacisk na równowagę między życiem zawodowym a prywatnym. Do tego była orędowniczką polityk wspierających rodziny, takich jak urlopy macierzyńskie. W lutym 2023 roku Susan ogłosiła, że odchodzi z roli CEO YouTube, aby skupić się na rodzinie oraz osobistych projektach. Jej następcą został Neal Mohan, który wcześniej pełnił rolę w YouTube Chief Product Officera. SUSAN WOJCICKI pozostawała jedną z najbardziej wpływowych postaci w świecie technologii, a jej dziedzictwo jako liderki w Google i YouTube będzie miało na pewno długotrwały wpływ na branżę. Jedna z najbardziej wpływowych kobiet w biznesie. SUSAN WOJCICKI zmarła 9 sierpnia po długiej, ponad dwuletniej walce z rakiem płuc. Matka pięciorga dzieci, była CEO YouTube, ekonomistka, bizneswoman posiadająca polskie obywatelstwo, była kobietą, której działania biznesowe można by godzinami analizować i ciągle uczyć się od niej poprzez jej historię działania. Z pewnością można powiedzieć, że SUSAN WOJCICKI powinna być cały czas wielkim autorytetem i kimś, na kim będą wzorować się przyszłe kobiety sukcesu. W tym odcinku byłoby to już wszystko. Jeżeli podobał Ci się tego typu odcinek, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję na kanale, jeżeli tego jeszcze nie robisz. Pamiętaj także, aby wpaść na naszego Spotify'a, do którego link znajdziesz w opisie. A teraz życzę Ci bogatego dnia. Cześć!
Materiał powstał dzięki współpracy z A.B.S Factoring Polska.